A my teraz przenosimy się do Białki, a właściwie Białka przyjechała do nas.
Do nas.
Stado ogierów w Białce.
Nie na koniu, ale <laughs>
Nie, <laughs> oj, nie wiem, zaraz zapytamy.
jednak tak.
Dzień dobry, jest z nami Jarosław Skrzypek, Stado Ogierów Białka właśnie. Witamy serdecznie.
Dzień dobry, panie dyrektorze.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Spotykamy się, żeby zapowiedzieć i powiedzieć nieco więcej Państwu o konnych rajdach długodystansowych, o dyscyplinie bardzo ciekawej. I właśnie, zaczynając może od historii tej dyscypliny, od jak dawna mamy do czynienia z tą dyscypliną na świecie, w Polsce?
Ja może rozpocznę i nawiążę do mojego przyjazdu tutaj. Faktycznie przyjechałem z Białki konno, wstałem odpowiednio wcześniej, zaparkowałem w strefie płatnego parkowania. Zwolniony jestem tutaj z opłaty, podobnie jak motocykliści w Lublinie, z czego bardzo się cieszę.
Haha, proszę bardzo.
<laughs> Natomiast jeżeli chodzi o historię konnych rajdów długodystansowych, jako dyscyplina sportowa w nomenklaturze rajdy konne pojawiły się w połowie poprzedniego stulecia. Pierwsze tego typu zawody rozegrane zostały w Stanach Zjednoczonych na dystansie 100 mil. Potem bardzo szybko zagościły w Polsce, w Europie oraz w Polsce. W Polsce pierwsza impreza tego typu, taka oficjalna, rozegrana została w roku 1990. Były to Mistrzostwa Polski na dystansie 2 razy 100 km. Dwudniowa impreza, dwudniowe wydarzenie. O popularności tej imprezy i szybkim rozwoju niech świadczy fakt, że ilość zarejestrowanych licencyjnych zawodników w rajdach długodystansowych to druga liczba po najpopularniejszych skokach przez przeszkody.
No, proszę.
No właśnie, panie dyrektorze, ile osób w tym roku będzie brało udział w tych międzynarodowych rajdach długodystansowych?
W tym momencie mamy zgłoszonych 30 zawodników, albo inaczej 30 par, zawodnik plus koń, ale lista nie jest jeszcze zamknięta. Myślę, że ta liczba zawodników chętnych nieco wzrośnie przed najbliższą sobotą.
Trochę pandemia popsuła, żeby ten konkurs był odbywany co roku, ale rzeczywiście tych zawodników jest coraz więcej i wyjątkowa impreza to będzie.
Tak, faktycznie mieliśmy roczną przerwę spowodowaną pandemią. Poprzednie zawody odbywały się w 2019 roku, cieszyły się dużą popularnością i właściwie po 2 lat wracamy do tej formuły dobrze przyjętej przez zawodników startujących w Białce.
Jak to w praktyce wygląda, proszę powiedzieć? Długi dystans, ta niesamowita symbioza między koniem a zawodnikiem, prawda, to jest istotne.
Tak, tutaj konieczna jest ścisła współpraca pomiędzy koniem a zawodnikiem. Konie przede wszystkim to muszą być wszechstronne konie, charakteryzujące się dużą wytrzymałością, dużą dzielnością, dużą odpornością na stres. No i drugi element, o którym już tutaj wspomnieliśmy, to zawodnik, którego porównałbym do maratończyka we wszystkich aspektach, łącznie z modą.
Tutaj naprawdę zupełnie inaczej ubierają się zawodnicy rajdowi. Nie mamy na przykład do czynienia, nie spotkamy tutaj typowych butów typu oficerki znanych z innych dyscyplin jeździeckich. Ubierają się fajnie, kolorowo, wygodnie, w nieprzemakalne stroje, ponieważ trafiamy na różne warunki atmosferyczne.
A no właśnie, 100 kilometrów, tak?
No właśnie, bo to prawie, prawie najdłuższy dystans, ale to prawie 100 kilometrów. I jak w ogóle trzeba przygotować i zawodnika, no i konia?
Tak, w Białce w tym roku ścigać się będziemy na dystansach od 20 do 100 km. Najdłuższy dystans 100 km to naprawdę jest spore wyzwanie i przygotowania trwają bardzo długo. Rozpoczynają się wcześnie. Jest to konkurencja dość kontuzjogenna, więc naprawdę trzeba uważać na wiele aspektów i wiele czynników.
Mhm. Mówimy o tym, że to są rajdy długodystansowe, są podzielone na kilka etapów i co pewien czas sprawdzana jest kondycja konia, tak? Tak to rozumiem.
Tak. Wygrywa zawodnik, w rajdach długodystansowych zwycięża zawodnik, który zgromadzi największą ilość punktów. Najogólniej chodzi o to, aby dystans przemierzyć w jak najkrótszym czasie, ale przy wielu obostrzeniach dotyczących średniej prędkości, minimalnej prędkości przemieszczania się. Wyniki liczone są według dość skomplikowanego algorytmu, bo dochodzą tutaj jeszcze kwestie weterynaryjne, tak zwana bramka weterynaryjna, podczas której lekarze weterynarii w pewnych cyklach jest to albo jedna pętla, albo po prostu po zakończeniu zawodów mierzą i sprawdzają podstawowe weterynaryjne parametry konia. Takim najprostszym przykładem niech będzie może tętno konia, które w czasie do 15 minut po zakończeniu pętli bądź wyścigu nie może być wyższe niż 58 uderzeń na minutę.
Panie dyrektorze, no właśnie, zdrowie konia jest bardzo ważne, ale jak w ogóle trwają przygotowania?
Zdrowie konia najważniejsze.
Wiadomo, że maratończycy ćwiczą codziennie po kilka godzin, a jak to wygląda, jeżeli chodzi o konie? Jak wygląda trening takiego konia?
Rozpoczynamy przede wszystkim od wyboru konia. Najbardziej predysponowanymi rasami do tego typu dyscypliny sportowej są konie arabskie czystej krwi oraz konie angloarabskie rasy małopolskiej. Oczywiście niemieckie konie są dobre i doskonałe w każdej dyscyplinie sportowej, ale pominę niemieckie konie, zatrzymam się przy koniach arabskich i angloarabskich małopolskich, ponieważ właśnie takie konie hodujemy w Białce, takie konie formujemy do sportu. Jest to bardzo długi, żmudny i monotonny trening, bardzo mało widowiskowy, ponieważ odbywa się cały czas w terenie.
Ale czy rajdy sobotnie, na które zapraszamy Państwa, widowiskowe będą? No chyba tak.
Tak, na pewno tak. Chociaż niewiele zobaczymy na terenie samej stadniny, gdzie do czynienia będziemy mieć tylko ze startem, metą oraz bramkami weterynaryjnymi, gdzie dokładnie będziemy mogli obejrzeć konie.
Tak? Mhm.
Natomiast koni podczas akcji nie obejrzymy na terenie samej stadniny, musielibyśmy się udać na jakiś odcinek w okalających stadninę lasach bądź też bardzo fajnych, charakterystycznych wąwozach.
O której rozpoczynają się zawody sobotnie, panie Marku?
Zawody sobotnie tak naprawdę rozpoczynają się już w piątek <laughs> bramkami, <laughs> tak, wieczornymi bramkami weterynaryjnymi i procedurami.
Już jutro.
Natomiast startujemy od 7 rano, zarówno w sobotę, jak i w niedzielę.
Jakie jeszcze plany ma stado ogierów w Białce, ta stadnina, najbliższe Państwa plany?
Planów mamy sporo. Przebudziliśmy się po przerwie pandemicznej i ruszamy z kopyta. Za tydzień spróbujemy zorganizować zawody regionalne w skokach przez przeszkody. No i ciągle pracujemy nad naszymi zawodnikami, sportowcami, którzy chciałbym, żeby jak z najlepszej strony reprezentowali zarówno stado ogierów w Białce, jak również Lubelszczyznę na terenie Polski.
Proszę Państwa, konne rajdy długodystansowe, międzynarodowe, tak?
Od jutra już.
Tak, tak.
To też jest ważny aspekt, drodzy Państwo. A właśnie, a jak Polacy wypadają?
Polacy wypadają bardzo dobrze, ale staramy się być w Białce gościnni, więc pozwalamy obcokrajowcom zwyciężać również.
Zająć drugie lub trzecie miejsce.
Tak. <laughs>
W zupełności wystarczy.
Dobra zasada. My też staramy się tutaj w poranku być gościnni i dziękujemy Panu w takim razie za rozmowę. Jarosław Skrzypek, Stado Ogierów w Białce był dzisiaj z nami.
Ja również bardzo dziękuję.
A już za chwilę, drodzy Państwo, na naszej porankowej scenie ponownie Ada Galant i Emil Wójcik, młodzi utalentowani licealiści, którzy wygrali konkurs w Chełmie, konkurs Festiwal Piosenki Anglojęzycznej i tym razem wykonają dla nas piosenkę Young and Beautiful.